Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na szarlotkę, ale dosyć nietypową, bo z dodatkiem jogurtowej pianki. Na początek zrobimy ciasto kruche. Potrzebne będzie sto gramów mąki krupczatki, sto gramów mąki tortowej, do tego pół łyżeczki proszku do pieczenia, jedna łyżeczka cukru z wanilią oraz pięćdziesiąt gramów cukru pudru i to przesiewamy do dużej miski. Następnie mieszamy jeszcze, żeby wszystko się dobrze połączyło. sto gramów masła zimnego obtaczamy w sypkich składnikach i to masło ścieramy na tarce o grubych otworach, pomagając sobie cały czas obtaczaniem masła w mące, żeby się nie kleiło. Następnie z takiego startego masła i sypkich składników trzeba zrobić kruszonkę, więc rozcieramy wszystko palcami. Trzy żółtka, do których dodajemy szczyptę soli i mieszamy w mojej miseczce. Dodajemy je do ciasta. I teraz z tego należy wyrobić gładkie ciasto. Robimy to dosyć szybko, żeby masło pozostało jak najbardziej zimne. I takie gładkie ciasto dzielimy na dwie połowy. Jedną część takiego ciasta zawijamy w foliowy woreczek, a następnie wstawiamy do lodówki. Będzie potrzebne później. Natomiast drugą częścią ciasta wylepiamy sobie tortownicę o średnicy dwadzieścia centymetrów. Ciasta wystarczy, żeby wylepić całe dno tortownicy oraz wystarczy jeszcze na taki rancik wokół boków tortownicy o wysokości powiedzmy dwa do trzech centymetrów. Nakłuwamy ciasto widelcem i takie ciasto należy podpiec. I polecam podpiec je tak, jak podpieka się tartę, czyli z obciążeniem. Dzięki temu brzegi ciasta nie spłyną. Tutaj Wam linkuję, jak ja to zrobiłam w przypadku tart. Druga część ciasta to jogurtowa pianka. trzysta gramów gęstego jogurtu naturalnego, do którego dodajemy dwadzieścia gramów skrobi i mieszamy za pomocą trzepaczki. Następnie trzy białka oraz szczyptę soli i sto gramów cukru będziemy ubijać na taką gładką, lśniącą pianę. Zajmie to, myślę, że tak do dziesięciu minut.
I teraz te dwie części należy połączyć. Robimy to w dwóch turach, dodając jogurt do piany i staramy się robić to delikatnie, żeby nie zbić właśnie dobrze ubitej piany z białek. I gotowe. Teraz trzecia część, czyli masa jabłkowa. Jabłka będziemy ścierać na tarce o grubych otworach. Polecam użycie jabłek typu antonówka lub szara reneta, które dobrze się rozpiekają i w których w przypadku nawet skórka się dobrze rozpieka, więc nie musicie jej nawet ściągać. Dodajemy cukier oraz skrobię i mieszamy dokładnie. I masa jest gotowa. Składamy szarlotkę. Taki podpieczony spód, który u mnie nie jest podpieczony, ale polecam to zrobić, gdyż będzie potem bardziej chrupiący. Na spód koniecznie wysypujemy jeszcze jedną łyżkę kaszy mannej, ona też wchłonie nadmiar soku powstałego z jabłek. Na kaszę manną wykładamy masę jabłkową, a na górę jogurtową piankę. Wyrównujemy wszystko. I na wierzch ciasta ścieramy schłodzoną drugą połowę ciasta kruchego. I szarlotka jest gotowa do pieczenia. Pieczemy ją w stu osiemdziesięciu stopniach przez czterdzieści minut, grzałka góra-dół. I co bardzo ważne, po upieczeniu zostawiamy szarlotkę w zamkniętym piekarniku przez około pół godziny. Dopiero potem lekko uchylamy drzwiczki i pozostawiamy ciasto do ostygnięcia. Dzięki temu piana nie opadnie. Po ostudzeniu też posypujemy ciasto cukrem, pudrem i jest gotowe. Piękne, bardzo eleganckie, bardzo smaczne ciasto z jabłkami, nieco inne niż zwykła znana nam szarlotka. Polecam. Bardzo mi smakowało i wyglądało naprawdę imponująco. Dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!